Z tej strony K H T Natlii, a dzisiaj Stable Tour, więc właśnie zaczniemy od, zacznijmy od koników w sumie przedstawienia ich, bo y, to będzie pierwszy. No i tak właśnie tutaj jest Cleo, tak ma się na imię. I jest od K H T Laguna. Dałam jej, że jest raz. Tak właśnie sobie wygląda. Jest jakby ona ma takie różowe, bo ja ją sobie wycieniowałam. Koniki od K H T Laguny tego nie mają. No ale jakby ktoś chciał właśnie takiego konika od K H T Laguna, no to już mówię, że te koniki są bardzo do siebie podobne każdy, więc po prostu jak ktoś chce mieć jakieś różne koniki, no to y, lepiej wybierać jakieś inne hodowle, ale też są super. Jak na pierwszego, bo Cleo była moim pierwszym konikiem. Ma, y, jest właśnie taką pomiędzy A trzy, właśnie taką A trójką malutką, albo taką już nawet taką dużą A czwórką. No tylko minusy właśnie tych koników z K H T Laguna, że chrapki mi całe zeszły, taka skórka. No i taka jest biała, niestety już musiałam ją raz wyczyścić. No taki już jest los białych horsów, że one się szybko brudzą. Już tam jest brudna w jednym miejscu, bo dałam kuzynce. No i obrudziła. To jest przesłodziutka. Była moim pierwszym konikiem. Przyjechała do mnie właśnie z kantarkiem takim puchowym i z czarnymi wodzami. No a tutaj ma właśnie ubrany na taką kokardkę przypiętą i właśnie ma taki kantarek ode mnie obok i właśnie ona jest najstarszym moim konikiem. Ja już ją mam chyba z trzy lata, jest przesłodziutka. No nawet słodka jest. Tutaj jest drugi mój konik, najnowszy, też klaczuszka. To jest y, od to jest A R Nightsun. Takie jest jej imię. Tam po prostu y, Cleo ma na imię Cleo i tyle. Nie wiem dlaczego. No i tak właśnie ma Nightsun. Nightsun jest konikiem od K H T Aries. Ma właśnie z koniem gniadym, takie właśnie ma białe włoski, ma białe uszko, taką śliczną latarnię, piękne oczka, utwardzone uszka, no i pysio piękny, bo ten pysio jest tak twardy, że on się w ogóle nie rozwala, jest przesłodziutki i przez to tak bardzo... No i tutaj ma właśnie brązowe uszko, no tak wygląda. No tylko minus jest taki, że taśma mi się już odkleiła po ym, chyba dwóch miesiącach użytkowania i, ki-, i koń się trochę buja na kiju, ale tak to jest super. No i ona jest moim najnowszym konikiem. Jest super. Potem tutaj przechodzimy do chłopaków. I tutaj właśnie jest konik z zawodów Dragon Victory. Nie pamiętam hodowli, bo to jest konik właśnie z zawodów. Więc tam nie ma podanych hodowli, bo to jest po prostu oni tam dużo tych koniki robią. No i on ma, jest gniady. Ma odmiankę, tu w sumie wam mogę pokazać. O, taką odmiankę.
Ja ogólnie, on taki jest przesłodziutki, ma dosyć taki, on ma dosyć gruby kij, ale też dosyć krótki, A czwórką, więc się idealnie w ogóle nie wspomniałam, ale Night Sun też jest taką, tutaj Night Sun jest A cztery, nie, nie jest ani A trójką, ani A czwórką, mieści się w kantary Dragona, ale też nie wszystkie. Jestem tak pomiędzy. No w ogóle ten chrapik mi spadł, ale już jest okej, naprawiony. No i właśnie odstałem go. No i on go jest też jeden z naszych koników. Ja go kupiłam około pół roku temu. Bo na Sun kupiłam, y, dostałam ją na urodziny. I tutaj jest Carlos, też jeden z starszych koni. On jest krzywiutki, ale jest autorstwa mojej mamy, jest przesłodki, ma taką odmiankę. Ona nie jest z minkiny, tylko jest z filcu, bo nie miałam, nie mam minki. No i taki słodziutki, ma właśnie grubą grzywę. Fajny, no ale jest, jest krzywy i się buja na kiju. No niestety nic z tym nie zrobię. No i ostatni konik to jest klaczka, której chyba nigdy nie skończę, bo na niej nie jeżdżę. Ona jest u mnie przez to, że mam do niej taki duży sentyment, bo to jest konik, którego uszyła mi mama pierwszy, bo Carlos był drugim konikiem, którym uszyła mi moja mama. Ona jest przesłodziutka. Właśnie ona już miała i pójść raz na sprzedaż, ale jednak nie poszła i w sumie jest słodka. Nie skacze się na nimi za dobrze, ani nie w ujeżdżeniu, bo po prostu jest bardzo ciężka i bardzo bolą później ręce. Ja jestem przyzwyczajona do takich ciężkich horsów, bo nie za bardzo lubię na niej jeździć. No i sobie przejdziemy, możemy przejść do sprzętu. No i właśnie zacznę sobie od właśnie tutaj, od właśnie pierwszego wieszaczka, gdzie wisi właśnie mój jedyny wytok, i właśnie z gumy. I ja go w ogóle nie używam, bo nie lubię, jak mi coś grzechocze przy konikach. I mam takie wodze skórzane od, od ogłowia od K H T Aria. Tu sobie dodałam tylko takie, no nie wiem po co to dodałam, ale po prostu takie już sobie dodałam. Takie wodze od Kantarka, z którym przyjechał, którego kupiłam Dragona. Dwie pary wodzy od Toriki tu wiszą. O, w sumie mogę sobie nawet je wziąć. O, dwie pary wodzy. Dwie pary wodzy takie złote, z łańcuszka. Wodze od pierwszego mojego ogłowia. Takie, już nie mam tego ogłowia tutaj, ale, bo jest w innym pokoju, ale no te wodze już wiele przeżyły. One są już w niektórych miejscach porozwalane, to ogłowie też jest strasznie rozwalone, tylko nie pokażę go wam, bo jest w takim okropnym stanie. No i tu są takie drugie wodze parciane, moje pierwsze, takie zwykłe czarne. To są lekko naderwane w jednym miejscu, ale nie będę ich pokazywać. Tu wisi tylko taki bryloczek, jeszcze serduszko. Na starym wieszaku od właśnie moich bacików, ale tu nie mam akurat bacików. No i tu jest moje ogłowie od Toriki, meksykańskie. On tak wygląda.
Naczółkiem, który trafiłam anatomicznym, takim wędzidłem od Toriki. W sumie jest takie spoko, fajne. No tylko minus tych właśnie ogłowi, że się strasznie szczępią, ale to już każdy wie. To chociaż moje na głowie od Toriki lub jakiś inny sprzęt skórzany. Dwa halterki mojego autorstwa, które y, używam do jazdy, tylko one tutaj wiszą. Lizawka solna taka, to zrobiłam. Ona już ma z dwa lata, ale se wisi. Takie ogłowie, to jest ogłowie mojego autorstwa, tak one wygląda. No i one może wyglądać na skórzane, ale skórzane nie jest, bo jest zrobiony, jest po prostu parciany, z przyklejoną taką taśmą. I tutaj ma właśnie taką opcję fajną do naczółków, po prostu zrobiłam taki tutaj klipsik, przez to mogę wymienić sobie naczółki. I takie naczółko od Toriki, a pod gardle od ogłowia od K H T Aria. No i tutaj jeszcze jest nachrapnik taki, nie chciałam się robić zdjęcia, on jest po prostu taki, on jest tutaj skórzany od dołu, a od góry jest parciany. I tam wisi mój drugi nachrapnik, właśnie niebieski. Obok jest pusty wieszaczek, tylko jest taka podkowa. I przechodzimy do głowy już chłopaków, bo yy, no, jest, no i to jest takie moje najnowsze ogłowie, jakie zrobiłam. Naczółek jest od K H T Torika, a tak to wszystko jest od mojego, wszystko już jest ode mnie. Więc tak to wygląda. Nie, nie jest sklejone, na klej będę je kleiła, ale tak właśnie na wędzidełko mi pięknie wyszło. Mogę wam sobie pokazać to wędzidełko, bo jest przecudowne, takie delikatne, piękne, bardzo mi się podoba. Takie zwykłe parciane, ono już jest. No i potem wisi moje y, drugie ogłowie, które robiłam. No ja na nim nie jeżdżę, ale y, na żadnego chyba innego konia oprócz ich autorstwa nie wejdzie. Takie zwykłe ogłowie. Takie wędzidło ma nadal, ja będę się je wymienić. No tak sobie wisi. To jest po prostu dragona. No i obok wchodzimy do moich ostatnich dwóch ogłowi, gdzie wisi właśnie takie ogłowie K H T Aria. Te koraliki akurat sobie dokupiłam w Kiku. Prześliczne są, też na nachrapniku. Takie minus tego ogłowia, bo reszta jest mojego autorstwa, to jest mojego autorstwa, to jest mojego autorstwa, to też czarne i to też jest, ja zawsze wam powiem. I to jest minus taki jego, że po prostu, no, bardzo ciężko się reguluje. Od toryki się reguluje jak masełko, ale to jest strasznie niewygodne, strasznie się ślizga i ciężko włożyć. No, taki jest niestety minus. I w ogóle na taką trójkę jest trochę ciężko. Ale sobie odwieszę. To jest takie właśnie granatowe. Pierwsze moje głowy, no widać, że jest pierwsze, bo jest strasznie zrobione. Ale no, se są. Nie sprzedam tego głowy, bo nie wejdzie na żadnego innego konia. Tam z tyłu jest, są takie marchewki, takie właśnie też smaczki, nie wiem co one tam w ogóle robią, bo one powinny tam w ogóle nic tam nie ma, bo tam z tyłu nie mogę włożyć ręki. Takie dwie marchewki w ogóle tam są, były. No i takie sianko.
Ale to tam odkładam do smaczków. I przechodzimy jeszcze obok, gdzie wiszą dwa uwiązy i kordea różne. Ja rzadko jeżdżę, ale po prostu robiłam i one nie są najlepszej jakości, one się często mi rozpękają, dlatego ich nie sprzedaję, ale są spoko. Jak chcę sobie jeździć, to sobie mogę wziąć. No i obok są wozy kolorowe, takie niebieskie od kantarka jednego, takie granatowe też, takie z kryształkami. No i od tego ogłowia, na którym nie jeżdżę, takie, one są w ogóle malowane. No i pierwszą skrzyneczką tutaj, no właśnie tu, jest taka skrzyneczka o z kantarkami. Taki puchaty, taki o, w ogóle ten kantarek za przerób jego dostałam i on też nie jest mojego autorstwa, ale po prostu jest za duży, za mały w chrapie, a za duży w potylicy, tak właśnie tam z tyłu i po prostu tak dziwnie wygląda. Mój pierwszy kantarek taki, to jest od karty Laguna, taki słodki, cute z futerkiem. Moje halterki, takie właśnie z gumowym, właśnie z taśmowym, taki różowy, taki zielony, czarny, szary, jeszcze mam dużo. Taki granatowy kantarek, żółty, kolejny niebieski, taki jeszcze jest taśmowy i taki jest jeszcze. Czarny dragona, bo ja mam tylko dwa czarne dragona. Odkładam sobie już na miejsce. No i przechodzę do drugiej szafeczki, gdzie jest wszystko, nie ma nic, tu nie będę wam pokazywać, to jest syf. Taki w sumie jest karta konia Night Sun. To, y, szczegół, jak chcecie wiedzieć, to y, chodzi, jak jeszcze wracając do koników. Dożywocie u mnie ma tylko Night Sun, z tego innego powodu, że na innych, że na żadnym innym koniu nie jeździ mi się tak dobrze jak na Night Sun, więc jak ktoś chciałby pytać, czy jakiegoś konia będę sprzedawać, to raczej nie. Dragon na pewno u mnie długo zostanie, bo mi się z nim teraz dobrze zgrało. Carlos jest spoko do terenów, do ujeżdżenia, ale nie do skoków. Cleo jest w ogóle furka super. Ja nie za bardzo lubię na niej jeździć, ale bardzo jest cute i bardzo kocham ją z wyglądu. No i do niej już mówiłam, że ona też ma jakby takie dożywocie, ta szara kobyłka, bo ona do niej mam taki sentyment, że ja i tak bym jej nie sprzedała. Tak samo do Carlosa, że ja, mimo że ja się z nimi mogę nie zgrywać, to kiedyś go może sprzedam, ale na razie nie planuję, więc tylko mówię, że o ten konik Night Sun ma tylko dożywocie. Tego dostała kartę konia, właśnie w takiej torebeczce jest ta karta. No i ona w takim pudełeczku właśnie siedzi tutaj. O. I kolejne pudełko to szczotki. Ta szczotka taki, to jest y, jakaś jakaś szczotka, nie wiem. Ale ja ją kiedyś używałam właśnie do grzywy, ale ona strasznie ją niszczyła, więc już nie używam. Taka szczotka, taka właśnie, bo ja mam królika, no i to ściąga dosyć fajnie kłaczki. Też fajnie czyści, jak koń mi się to jest, jakiś położę go się ubrudzi. Ja sobie mam brata, mam gumeczki takie zwykłe. Jeszcze mam jedną parę, ale nie wiem gdzie są. Jakieś takie pudełeczko. Kiedyś używam takie właśnie. Yy, właśnie takie.
Słodziutkie. Taką gąbkę, nie wiem, co on tu robi, ja ją używam do czyszczenia. Taką białą właśnie szpileczkę. No to w sumie tyle z tych właśnie. No i ostatnie pudełeczko to są właśnie derki najróżniejsze. Mam taki szaliczek dla horsów serduszka. Też tu są napierśniki najróżniejsze. O, taki właśnie tęczowy. On jest za ciężki, używam grubego kółka, o właściwie to kółko. Jest taki ciężki. Derka dragona, derka z Hobby Horse Cup, taka z futerkiem. No to jest wszystko dużo derek. O, to są derki. <laughs> Nie będę się derek. I w sumie zapomniałam jeszcze o jednym. To są moje buty do skoków, takie z Martensa. Najwygodniejsze, bo mają taką właśnie piankę, dlatego bardziej mi amortyzują od skoku. No ja trenuję głównie w domu. No i przechodzimy do mojego pudełka, w którym jest wszystko, są moje charmsy, czułki i wędzidła. Taki wielokrążek. On jest trochę mi się rozwalił, ale se jest. Taki naczołek niebieski od Toriki. Przesłodziutki. Jest prześliczny taki naczołek. Tutaj mamy drugi, też od Toriki, różowy. Taką kartkę, co mogę sobie do zdjęć na przykład fajnie ją użyć. Języczek dla horsa, gdzieś miałam drugi, ale mi się zgubił. Ślinianki takie przesłodkie. Motylka do zdjęć. Takiego jeszcze różne takie charmsy. O, znalazł się drugi języczek, taki jeszcze mam. I taką właśnie torebeczkę przesłod, przepiękną. Nie będę, jak będę kiedyś chciała robić zamówienia. Różne naklejki takie, dynie, jakieś koniki. I charmsy, jakieś lizaczki, kaczuszki, yy, jakieś gwiazdeczki. Ja mam tu pełno charmsów. Takie grzybki, nie będę sobie zamawiać. Takie przesłodkie dynie na Halloween. Jakieś różne, najróżniejsze charmsy. Ja mam teraz nie wiem. Teraz słowo mi tak pokazać tej kamerki, ale najróżniejsze, no będzie dużo tych charmsów. To sobie tyle z tej skrzynki. Sobie sobie ją zamknę. No i właśnie tak to będzie wyglądać, że sobie już tutaj. I przechodzę sobie do ostatniej skrzynki. Tutaj właśnie są wszystkie moje flo, jakieś naklejki z zawodów najróżniejsze, wszystkie moje flo z zawodów stajennych, o takie właśnie z zawodów właśnie gdzie zajęłam trzecie miejsce, tam wisi gdzieś, tam gdzieś jest no, wszystkie flo z zawodów, jakie byłam. Kółeczka takie od Firan, bo ja używam do właśnie, właśnie używam do głowy, do kantarów, do napierśników, fajne są. I nauszniczki tu jeszcze są z takich rzeczy do sprzętu. Sobie wiszą. Różne, jeszcze jest taka siatka z sianem, co tu z tyłu wisi. Jakieś tutaj właśnie smaczki są też takie przesłodkie. Tu mam właśnie taki świąteczny smaczek. Taki, o taki też halloweenowy, to też robiłam. Konik szlejś, ogier, nie wiem, to jest, widzę, że to jest ogierek, ale jaki to jest ogierek, nie wiem, ale mi spadł i się zniszczył, tylko tu ma takie kopytko jedno naprawiane.
No i w sumie to są smaczki, które już pokazywałam. Takie marchewki, jakieś jabłuszko, jakieś kostki cukru, o takie właśnie takie ciasteczka, kostki cukru właśnie o takie. No i tam z tyłu są jeszcze czapeczki przesłodkie. Takie niebieskie, różowe, no wszystkie kolory. No i właśnie mi się wysypało. Czekajcie, cięcie muszę posprzątać, bo mi się wysypało. Dobra, już posprzątałam, więc wracam. No tu mi się wysypało to sianko, trochę jeszcze zostało, a posprzątam sobie później. Jakieś takie różne opaski do zdjęć, tam jest dużo rzeczy. No i sobie przechodzę sobie obok, tutaj. Tu mamy różne jakieś przybory, jakieś rzeczy, piankoliny do smaczków, kleje, nici, tu jest wszystko, filce jakieś, y, taśmy parciane, worki na horsy. No i tu mam wieszaczek i tam są filce w środku. No i przechodzę tutaj, to tutaj właśnie jest koniowiąz, gdzie mam szczotki najróżniejsze, jakieś takie mięciutkie, ono jest jakaś miotełka zabawkowa, ale ja sobie przebiorę na szczotkę. Jakąś taką gąbkę do czyszczenia, do grzywy taką szczotkę, odżywkę taką właśnie, nie jest żadna odżywka, tylko po prostu tak, bo jedyna atomizer, który działa jeszcze, nie wiem jeszcze ile będzie działał, linki od koniowiązu tutaj są i są szpileczki jeszcze tylko. No i tu jest taki stojak, jak wam chcę nagrywać i tu jest mój króliczek słodki, Lazur, przysłodziak, się tutaj pomaga. Więc to w sumie do zobaczenia w następnym odcinku, pa!